Dzień dobry, dzień dobry, witam moi drodzy, Shark z tej strony. Słuchajcie, mam dzisiaj dla Was analizę, która jest wynikiem tego, że bardzo dużo ludzi pyta mnie, co będzie dalej z polską giełdą, polskim indeksem. Dlatego dzisiaj robię dla Was analizę WIG-u 20. Natomiast najpierw rozliczę się, uwaga, aż z czterech swoich poprzednich analiz. Pierwsza analiza 6 września. 6 września robiona tutaj. Powiedziałem, że kiedy cena będzie w tych rejonach, spadnie w dół. Analiza pięknie udana, prawie 300 punktów. Następna analiza. Kiedy byliśmy w tym miejscu, powiedziałem, że to była analiza z początku października zeszłego roku, że dokładnie z tego poziomu będzie wystrzał do góry do tych dwóch różowych. Był nie tylko dotąd, ale również dużo, dużo dalej. Kolejna moja analiza. <clears throat> Powiedziałem, że z tych poziomów, tu 2121, 2176, będzie ruch do góry, do tego poziomu. Taki krótki ruch. I ostatnia analiza, kiedy byliśmy, był 24 luty, byliśmy w tym miejscu, powiedziałem, że jeżeli cena spadnie do tych poziomów, będzie wielkie wybicie do 3000 punktów. I to się dokładnie wydarzyło. Pamiętam, że wtedy przy tej analizie w komentarzach wiele osób kpiło z tej analizy, że jest to wręcz niemożliwe, ale nie te 3000 punktów, tylko, <clears throat> moi drodzy, ta analiza, bo ta analiza, którą zrobiłem wtedy w lutym tego roku, zakłada również potencjalne dojście do 4300 punktów. Oczywiście jest to bardzo długoterminowa analiza. W dniu dzisiejszym rozliczam się z pierwszego targetu i mimo że mógłbym całkowicie już wykasować ten szablon, ja go zostawię po to, żeby za ileś miesięcy pokazać Wam, jak wyglądała projekcja kolejnych moich targetów. Natomiast już w chwili obecnej analiza zostaje zaliczona do udanych, ponieważ z tego poziomu 2350 doszliśmy do 3000, ponad 600 punktów, moi drodzy. Tak więc wszystkie cztery ostatnie analizy są pięknie, absolutnie pięknie udane. <clears throat> I dlatego, że tak dużo ludzi mnie pytało właśnie ostatnio o WIG20 i o polskie akcje, to chcę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. To jest, moi drodzy, szablon z trzech ostatnich analiz na grupie GPW. Ja wiem, że zazwyczaj mówię o grupie FX, ale to są analizy z grupy GPW, ponieważ jesteśmy przy polskim rynku.
Tutaj zobaczcie, z wszystkim inwestorom u nas na grupie pokazałem, że dokładnie z tego poziomu będzie wystrzał do góry. Kiedy byliśmy tutaj, z tego poziomu, tej zielonej strzałki powiedziałem, że będzie spadek dotąd. Wszystko się zrealizowało. W międzyczasie, kiedy byliśmy tu, powiedziałem, że będzie wielki, znaczy wielki, że będzie ruch do góry. Jeszcze chciałem wam pokazać, jak wygląda analiza Allegro, która jest budowana od początku tego roku. Każda, no nie każda, ale większość korekt w dół była przez nas wykorzystywana do zakupu po 28,12, 29,15 i 31,64 w drodze do tego wielkiego take profitu. I jeszcze dwie analizy. Tutaj na szczycie na Aliorze powiedziałem, że będzie koniec ruchu i spadek do 103. Praktycznie już realizujemy ten target i piękny impuls złapany od 183 do 213, szczyt 222 na PKO. Moi drodzy, takich analiz jest bardzo dużo na grupie GPW. Jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli podobają Wam się takie ruchy, jeżeli chcecie na bieżąco takie analizy ode mnie otrzymywać, po prostu wejdźcie na stronę sharktrader.pl i zapiszcie się do grupy lub wejdźcie w opis tego filmu, tam jest bezpośredni link do grupy GPW, a w ramach grupy GPW dostajecie również dostęp do bezpłatnej grupy Edukacja, na której dokładnie tłumaczę, jak należy wszelkie setupy, które są później w analizach, rozgrywać i gdzie jest odpowiedni moment. Tak więc widzimy się, moi drodzy, na grupie, a ja tymczasem powiem Wam, co według mnie się wydarzy w najbliższym czasie na WIG-u 20. Od szczytu, od tej analizy 3000, którą tutaj zrobiłem na spadki, pojawiła się luka, pojawił się wielki spadek i pojawia się formacja harmoniczna. Formacja harmoniczna, która, zobaczcie, jest formacją Batmana. Co to znaczy? To znaczy, że ona jest w trakcie tworzenia się. To znaczy, że jeszcze ta formacja nie doszła do swojego punktu zwrotnego. Punkt zwrotny Batman ma na poziomie 886, czyli w tym miejscu. I teraz uwaga, tu się dzieją bardzo ważne rzeczy. Co się tutaj dzieje? Po pierwsze, mamy tutaj lukę. Lukę, którą prawdopodobnie większość ludzi już zapomniała, zbagatelizowała, bo dużo się dzieje <clears throat> od tego czasu. I moi drodzy, cena w większości przypadków na rynku wraca do takiej luki, żeby taką lukę pokryć. I w chwili obecnej właśnie w formie struktury harmonicznej dzieje się to samo. Poza tym ci, którzy oglądają mnie długo, ci, którzy są na grupach, wiedzą doskonale, czym jest ten dołek. Ten tutaj dołek, on jest ekstremalnie ważny, ponieważ w formacjach harmonicznych, uwaga, wewnętrznych, to jest bardzo ważne, wewnętrznych, Tego typu dołki, jeżeli to jest formacja wzrostowa, a ta jest, bo jest w kształcie litery M, tego typu dołki są idealnymi dołkami zakańczającymi ramię CD, czyli wyznaczającymi punkt D. Z jakiego powodu? Ponieważ w formacjach wewnętrznych cena ma prawo pracować między 8,86 a 100%. I tego typu dołki bardzo często wykorzystywane są do czego? Do zrobienia fałszywego wybicia i pokazania reakcji. Tak, bo reakcja to jest coś mega absolutnie ważnego w takim setupie. Sam poziom nie wystarcza, więc w tym miejscu troszeczkę niżej robię drugą strefę. To jest raptem, zobaczcie, 15 punktów różnicy, ale może być tak, że albo cena już stąd wystartuje, albo stąd. I co? I to jest, moi drodzy, nie wszystko jeszcze. Przechodzę na interwał D1 i zobaczcie, z tego poziomu tutaj rozpoczął się jakiś marsz ceny do góry. I ja teraz ten poziom wam na żółto, żółtym Fibonacci zmierzę, żeby coś wam pokazać. O właśnie. Zobaczcie, to jest żółte mierzenie. Co jest w tym miejscu? Tutaj. 50%. To jest dokładnie dołek, który wam wyznaczyłem z tego harmonika. I to wszystko tworzy nam strefę 8, 8, 6. Jedna wielka, duża strefa. Czy jest możliwe, żeby cena spadła do setki i się tu nie zatrzymała? Oczywiście jest taka możliwość, ponieważ, tak jak wam powiedziałem, w miejscu ważnego poziomu musi być absolutnie reakcja. Jeżeli by się okazało, że tej reakcji tutaj nie będzie, może być taka sytuacja, że cena zatrzyma się dopiero na średniej 100. Tutaj mamy to zgrane ze średnią 50 niebieską. Ktoś powie, no ale zaraz, przecież ta 50 w ogóle jest daleko od tej strefy. Nie, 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 moi drodzy. Nie, nie, nie. Zobaczcie, jak zareagowała tutaj 25. Było przebicie i dopiero reakcja. Tu też może być tak, że jest przebicie 50 i dopiero reakcja. Ale istnieje taka możliwość, że cena dojdzie tutaj. Tu mamy żółte 61%, czyli to wielkie, duże mierzenie, plus tutaj mamy dołek i setka. Więc w tym rejonie oznaczam drugą ważną strefę, gdzie gdyby w tym miejscu cena nie zareagowała, to należy szukać reakcji tutaj. I teraz dokąd? I ja tu, moi drodzy, mam dla was dwa targety. Target numer 1 <clears throat> Target numer 1 jest na punkcie B. Dlaczego? Ponieważ punkty B są ekstremalnie ważnymi poziomami w formacjach harmonicznych. Poza tym tworzy się tu coś, czego wy nie widzicie. Wy to zobaczycie za jakiś czas. Na interwale H4, gdzie jesteśmy, 25 bardzo szybko spada w dół, 50 wolniej, a setka idzie do góry. I według mnie w tym rejonie, jak cena spadnie w dół i zacznie się odbijać, to w tym rejonie ma szansę utworzyć się piękny tak zwany golden cross, czyli krzyż, zgęszczenie, skrzyżowanie trzech ważnych średnich blisko siebie. Jeżeli cena dojdzie tu, to zwróćcie uwagę, że to będzie idealnie na 50%. I tutaj jest nasz target. Prawie 100 punktów. Prawie 100 punktów na tym ruchu można wziąć. Ale to nie wszystko. To jest target, nazwijmy to bliższy, czyli bardziej krótkoterminowy. Pamiętacie, co przed chwilą mówiłem o tej luce tu? Że cena wraca do takich luk, nawet jeśli mocno później poleci, nawet jeśli poleci dalej w przeciwną stronę po jej utworzeniu. I tutaj też mamy taką lukę. I dlatego uważam, że jest duże prawdopodobieństwo dojechania dotąd. A skąd wziąłem ten poziom? Dlaczego? Przecież tu nic nie ma, nie ma średniej, FIBO jakieś takie 886, nic szczególnego, środek luki, nic bardziej mylnego, moi drodzy. W tym miejscu to 886 wziąłem dlatego, bo jeżeli cena dojedzie dotąd i się tutaj zatrzyma, to najprawdopodobniej zrobi się korekta w dół tych wzrostów. Jeżeli ta korekta zatrzyma się w tym miejscu, to zobaczcie, to jest 50%. To jest, według mnie będzie prawdopodobnie to samo 50% co tu. Czyli zrobi to punkt B nowej formacji harmonicznej, która mogłaby wyglądać w ten sposób. I również będzie to Batman. A Batman ma punkt zwrotny na 886. I stąd wzięło się to 3012. I teraz wszystko już jest, moi drodzy, jasne. Tak więc bardzo ciekawy i złożony setup. Trzeba tylko po prostu cierpliwości. Cierpliwie poczekać, żeby cena odpowiednio doszła do naszych poziomów i co najważniejsze, reakcja. Musi być ważna i odpowiednia strukturalna reakcja. To jest bardzo ważne, moi drodzy. Bez tego nie ma co porywać się i ryzykować handlu, który będzie obarczony większym ryzykiem. Tak więc, moi drodzy, cierpliwie sobie oglądajcie kanał, Obserwujcie, ponieważ jeżeli będą jakieś fajniutkie setupiki, to z pewnością wjedzie jakaś analiza, a my słyszymy się już przy kolejnym filmie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, Shark Trader.